Gore gwiazda Jezusowi w obłoku, obłoku. Józef z Panną asystują przy boku, przy boku. Hejże i na dyna, dyna, narodził się Bóg dziecina, Betlejem, Betlejem. Hejże i na dyna, dyna, narodził się Bóg dziecina, Betlejem, Betlejem. Wół i osioł w parze służą przy żłobie, przy żłobie. Huczą, buczą delikatnie w osobie, osobie. Hejże i na dyna, dyna, narodził się Bóg dziecina, Betlejem, Betlejem. Hejże i na dyna, dyna, narodził się Bóg dziecina, Betlejem, Betlejem. Pastuszkowie z podarunki przybiegli, przybiegli, koło szopy o północy obiegli, obiegli. Hejże i na dyna, dyna, narodził się Bóg dziecina, Betlejem, Betlejem. Hejże i na dyna, dyna, narodził się Bóg dziecina, Betlejem, Betlejem. Anioł Pański sam ogłosił te dziwy, te dziwy, których oni nie słyszeli, jak żywi, jak żywi. Hejże i na dyna, dyna, narodził się Bóg dziecina, Betlejem, Betlejem. Hejże i na dyna, dyna, narodził się Bóg dziecina, Betlejem, Betlejem. Anioł Pański kurandziki wycina, wycina, stąd pociecha dla człowieka jedyna, jedyna. Hejże i na dyna, dyna, narodził się Bóg dziecina, Betlejem, Betlejem. Hejże i na dyna, dyna, narodził się Bóg dziecina, Betlejem, Betlejem. Jezuleńka powiła, powiła, stąd pociecha dla człowieka jedyna, jedyna. Hejże i na dyna, dyna, narodził się Bóg dziecina, Betlejem, Betlejem. Hejże i na dyna, dyna, narodził się Bóg dziecina, Betlejem, Betlejem. Gore gwiazda Jezusowi w obłoku, obłoku. Józef z Panną asystują przy boku, przy boku. Hejże i na dyna, dyna, narodził się Bóg dziecina, Betlejem, Betlejem. Hejże i na dyna, dyna, narodził się Bóg dziecina, Betlejem, Betlejem. Dziękuję.